Fani PlayStation mieli ogromną nadzieję, iż P S pięć będzie miało kompletną wsteczną i na Next Genie odpalimy grę ze wszystkich konsol Sony. Niestety tak się nie stało i dostaliśmy tylko możliwość odpalenia gier z P S cztery. I uważam, że i tak jest dobrze, bo raczej w starsze gry nie będę grał, bo strasznie się zestarzały. Choć rozumiem osoby, które lubią stare gry i nostalgiczne powroty do tytułów, które zagrywali się dwadzieścia lat temu. I szkoda, że Sony nie podołało tematowi w tej kwestii. Ale wróćmy do tematu z tytułu posta. W sieci pojawił się filmik ukazujący, w którym odpalono kilka tytułów z PlayStation dwa na Xbox Series S. Aby tego dokonać, trzeba uruchomić konsolę w trybie deweloperskim i uruchomić na konsoli Microsoftu emulator P S dwa. Rozwiązanie nie jest idealne, ale jest to malutki pstryczek w nos Sony. Gry z P S dwa odpalone na Xboxie mają czasem jakieś artefakty graficzne i nie działają prawidłowo, ale jednak działają na konsoli konkurencji. Nie wiem, co na ten temat myśli japoński gigant, ale wydaje mi się, że Microsoft niebawem usunie w jakiejś aktualizacji możliwość uruchamiania konsoli w trybie deweloperskim. I co za tym idzie, możliwość odpalenia emulatora P S dwa. Microsoft nie będzie raczej chciało sprawdzać, czy i jak Sony zareaguje na te rewelacje. Jest szansa, że Japończycy poproszą grzecznie Amerykanów, aby funkcję tą wyłączyli. Ale nie tylko z tego względu Microsoft usunie tryb dev. Tryb deweloperski to pewnie furtka do innych nadużyć i piracenia gier.